Powiedzmy w epoce kamienia, no bo oczywiście nie mamy żadnych bezpośrednich znalezisk i kiedy
Masz piękny do pudrowania, Albin.
Pędzelek?
No.
już staramy się pokazać gdzieś te nasze stroje, a jesteśmy wygodnymi ludźmi z XXI wieku, to oczywiście mimo, że znalezisk butów nie ma, to staramy się coś na tych nogach mieć.
Dała mi, ona nie używa w ogóle takich.
Także to jest taka, powiedzmy, jedna z dopuszczalnych możliwości.
Trzeba wojasa kupić.
<laughs>
Czekaj, bo muszę znacznik ukryć.
Tak. No to tylko nie wiem, czy to jest...
Tutaj kolega przygotowuje formę odlewniczą.
Formę odlewniczą.
Oczywiście forma jest przygotowana technologią współczesną.
To znaczy dopiero w epoce brązu ta technologia się pojawia, odciskania w piachu. Ja sobie ostatnio zwiozłem.
To jest, co to jest za materiał? To jest glinka.
To jest ogólnie, to jest glinka plus piasek kwarcowy.
Mhm.
To jest akurat współczesny, więc jest jakimś tłuszczem połączony, żeby po prostu miał zawsze perfekcyjną wilgotność, bo to ma wąskie widełki wilgotności, kiedy jest na tyle lepkie, a jednocześnie nie jest takie przepuszczalne i nie gazuje formy, więc w ten sposób ja sobie tutaj robię.
Mhm. Nie płynie jeszcze, nie płynie jeszcze.
Tutaj zostawiam sobie miejsce, którędy ten kanał, znaczy kanał odlewniczy, którym
Mhm, mhm.
popłynie metal. Tutaj sobie to ubiję.
Czekaj, ja się przytrzymam może.
No tak jak było chyba, nie?
No, ale w neolicie znacznie częściej użytkowano form albo takich kamiennych, jak tutaj może pan zobaczyć, albo form glinianych, robionych na wosk tracony.
Dobra, dam sobie radę.
No to z reguły były, one no, nie zostają jakby, bo wiadomo, to jest forma, gdzie jest wykonany model z
Albin, ja zostawię sobie u was.
Dobra.
wosku, oblepiony gliną, no i po odlaniu się rozbija glinę i wyciąga już gotowy obiekt, więc no tu mamy tego typu formy już przygotowane, nawet z jakimś woskiem w środku. No to są formy do odlania jakichś bardzo prostych szpil, czy tam w ogóle
Szpil.
Jakby co, to mów, bo tam
półproduktu drutu miedzianego, który później można
Dobra.
nie dało rady.
wykonywać, przekuwać na jakieś dalsze.
Jasne.
Tej Albina, czy to nie są te dwie formy, nie są moje? Czy są twoje?
Nie, to są moje, bo wiesz co, to jest nawet poznaję, bo to jest oblepione lessem podkrakowskim.
Są twoje? Okej, to są twoje. Nie, bo my tutaj... Nie, to jest taka zabawna sytuacja tutaj następuje.
Nie.
Otóż Albin jest stałym mieszkańcem Muzeum Archeologicznego w Biskupinie, a ja jestem tam sporadycznym bywalcem. I jakby i moje, i jego zainteresowania są związane z tym topieniem Topienie miedzi, z czego ja zajmuję się tym bardzo amatorsko od czasu do czasu, przyjeżdżając do Biskupina, za to Albin zajmuje się tym na stałe, więc wiele jakichś gdzieś przedmiotów, z reguły współpracujemy razem i wiele przedmiotów, jakiś tak ten malutki wkład, który ja mam w te działania, gdzieś zostaje i bardzo często zostaje on u Albina, więc stąd takie moje zaskakujące pytania, bo też przyznam szczerze, że nie widzieliśmy się od bardzo dawna.
Czasami jak sprząta się
Powiedzmy, że ten rok nie wpływał dobrze na jakby tę sytuację, na spotkania towarzyskie, także my teraz widzimy się, nie wiem, pierwszy raz od września? Nie, w Poznaniu się widzieliśmy przelotem, więc stąd padają te takie niewygodne, dziwne pytania.
w Poznaniu się widzieliśmy, ale tak przelotem.
<laughs>
A co to za kamień, ten zielony?
To jest malachit. To jest właśnie ruda, z której się...
To jest malachit, a to drugie to jest azuryt.
Azuryt, z której się... Nie, to jest chryzokola ta.
Miedź. Chryzokola.
To jest ogólnie te wszystkie kamyki, które tutaj są, to są rudy, które zawierają w sobie tlenki miedzi. W różnej ilości, od 50 kilku procent do 70.
Tu jest rezerwat? Tu też mam drona, tylko się boję.
I to rozcierając na puder, wrzucając do paleniska,
No już nie masz tu żadnej strefy, nie? Na nadaczu mi nie wiem.
No, no, no.
podgrzewając do odpowiedniej temperatury uzyskujemy.
Ale tam było tabliczka, że rezerwat, a w rezerwatach to wiadomo.
Działam tu na zlecenie, także.
O no właśnie, dlatego <laughs> ja nie na zlecenie, ale prasową legitymację mam. Więc
Jak coś tam
trochę mniejsze. No dobra, nie nagrywam.
Także jak w tym czasie, jak tutaj kolega przygotowuje właśnie formę, to ja w miarę nagrzewam palenisko już tak powiedzmy od godziny, półtorej tu grzeję, bo bardzo ważne jest, żeby no nie tylko węgiel był nagrzany do wysokiej temperatury, ale też cała ziemia dookoła, ponieważ sam fakt, że ziemia dookoła paleniska będzie wilgotna, może spowodować, że my nie będziemy w stanie uzyskać tej odpowiedniej temperatury odlewniczej.
Też cię lubię. Tak, właśnie. Panie cię.
Tak więc na razie tylko przepalam tutaj węgiel, ale liczę, że powoli całość będzie na tyle już nagrzana, że w momencie, kiedy Albin skończy formę, będziemy mogli już wsadzić do środka tygiel z miedzią i będziemy próbowali ją stopić, żeby później ją odlać do tej formy.
Forma jest ready.
Okej. Co myślisz, że to już będzie wystarczająco nagrzane? Ja się tak obawiam, że ten piasek, którym oblepiłeś dookoła, jest cały czas fest wilgotny.
Ale wiesz co, jak będzie odpowiedni węgiel, to jest szansa.
Okej. I też ci się nie ten. Nie wiem, czy to jest kwestia wsadzenia dyszy, nie rozprowadza się całościowo. Tutaj masz w tej części. O, nie dogrzewa, nie?
Czekać mogę?
No, jasne, jasne.
Więcej się nie uda.
Może ten, pewnie pod przykrywką pójdzie.
Ma dmuchawy, żeby nie musiał tak.
Dara. Coś się tu dymi.
No właśnie, też zauważyłem, czyżby ci już przypalało ten? Ty dałeś końcówkę tą?
Jest gliniana.
Jest gliniana normalnie, okej.
No dobra, myślę, że można też to rozepchać patylkiem jakimś.
Tutaj jest ten. Profesjonalny
Muszą być miechy, które dają odpowiednią ilość powietrza. To długo nam zeszło, żeby dojść do tego. Musi być odpowiedniej granulacji węgiel. Nie może być zasypki, żeby to powietrze tam ładnie krążyło po tym palenisku. Więc jest dużo takich, można powiedzieć, fizyczno-termicznych zależności, które wpływają na ostateczny efekt. Ale jest szansa, że się stopi i spróbujemy coś tam chlupnąć.
Z ciekawostek na przykład bardzo doświadczeni odlewnicy mówią, że tak naprawdę dopiero na drugi dzień można coś odlać. Właśnie dlatego, że po całym dniu pierwszym, gdzie się rozpala, próbuje się stopić, dopiero drugiego dnia ziemia jest na tyle nagrzana dookoła paleniska, że tak naprawdę można to łatwo, łatwo, łatwo stopić tą miedź. A taką jeszcze ważnym elementem jest to, że o ile nawet może nam się udać rozgrzać miedź do temperatury topliwości, jeżeli jej nie przegrzejemy odpowiednio, 1080 stopni, jeżeli jej nie przegrzejemy, ona będzie mieć tą temperaturę topnienia przez bardzo krótki czas, a my tak naprawdę moment, żeby załóżmy, że zacznie się zaraz topić ta miedź, musimy odsłonić to palenisko, wyciągnąć tygiel z paleniska i zbliżyć go do formy i odlać.
Czyli 1080 stopni.
I te powiedzmy paręnaście sekund, które to trwa, bardzo często wystarczy, żeby ta temperatura spadła na tyle, że ta miedź, nawet jeżeli będzie płynna, to my to w kontakcie z jednak chłodniejszą formą odlewniczą, za chwilkę zastygnie i na przykład odlejemy tylko pierwsze, powiedzmy, 2 cm formy z 10. Więc to ma bardzo duże znaczenie, dlatego my też musimy tą miedź przegrzać, czy to akurat brąz teraz wsadzić.
Musimy taki zapas termiczny mieć.
Dokładnie. Dlatego też, jeżeli będziemy mieć tą formę, do której będziemy wlewać, będziemy ją przystawiać do paleniska, żeby ona się nagrzała, żeby ta, powiedzmy, różnica temperatur była w miarę możliwości jak najmniejsza. Z też takich ciekawostek, powiedzmy, eksperymentalnych, bo to, co warto zaznaczyć, my tutaj jesteśmy absolwentami archeologii i nasza wiedza metalurgiczna wynika z kilku książek, które przeczytaliśmy i z naszej większości własnych doświadczeń.
Mów o sobie.
<laughs> Dobra, ty nie przeczytałeś książek. <laughs> W każdym razie taką zabawną ciekawostką, która jest dla nas nie do przeskoczenia na tym etapie naszych eksperymentów, jest otóż, jeżeli byśmy chcieli wszystko zrobić tak jak w epoce kamienia, jak wyciągnąć tygiel z rozgrzanego do 1300 stopni paleniska, bez parzenia sobie rąk. No oczywiście nie znano wtedy żelaza, nie zostały znalezione żadnego rodzaju szczypce czy kleszcze, nawet powiedzmy z miedzi, zresztą one też by się stopiły, wyciągając w tej temperaturze tygiel z paleniska. My eksperymentowaliśmy wielokrotnie z różnego rodzaju patyczkami, jakimiś kleszczami, które stawały nam momentalnie w płomieniach i do dziś dzień posługujemy się takim drobnym, współczesnym oszustwem, ale dzięki temu możemy Państwu w ogóle pokazać z reguły ten sam proces odlewania, bo owszem, udało nam się kiedyś odlać siekierkę, wyciągając tygiel z paleniska przy użyciu patyków, ale mało co nie przypłaciliśmy tego kosztem naszego zdrowia i naszych palców poparzonych. Więc teraz przy tym bardzo doskonałym tempie nad muchą myślę, że potrzebujemy około pół godziny, żeby dochodzić do temperatury, która będzie nas interesować. Mówisz, może nie?
Może mniej nawet.
Może mniej. Ale lepiej dać ten bezpieczny zapas, bo to też jest taka nasza częsta bolączka, że ludzie zawsze jakby widzowie zawsze nas pytają, no to kiedy ta miedź już się stopi? My zawsze chcielibyśmy powiedzieć, no za 5 minut, za 10. No i kiedy nie dotrzymamy tych 10 minut, to później spadają takie ciągłe pytania, to jak, już? To już? No.
A zazwyczaj to jest tak, że w końcu wszyscy rezygnują. Dobra, dobra, pewnie ściemniają, odchodzą i nagle chlu.
I w tym momencie my dokonujemy odlewu.
I wtedy już nie ma czasu na wołanie kogokolwiek, bo jest kilka sekund, żeby to...
Mieliśmy taką sytuację, że byliśmy nagrywani, dokonywaliśmy odlewu przed obiektywami kamer, no i w momencie, kiedy udało nam się już stopić tą miedź, odlaliśmy to do formy i super, to w tym momencie operator kamery, kurczę, nie uchwyciłem, czy mogliby to panowie powtórzyć?
No i
A i to było do megalitów w ogóle, nie?
tak. I to jest jakby <laughs> sytuacja, kiedy my no, nie możemy cofnąć czasu o 5 minut i ponownie stopić pach i odlać, no tylko znowu ten cały proces trwa. I te ekipy filmowe bardzo się na nas denerwowały, że to jakby nie jest tak, jakby oni chcieli.
Czyli to palenisko się w ziemi po prostu.
Tak, to jest dołek, dół w ziemi, który jest wylepiony gliną, która jest wypalona. Jakby ta warstwa, powiedzmy 5-8 centymetrów glinianej tej niecki pozwala jeszcze lepiej kumulować tą temperaturę w środku.
Tak, tak. No to jest taki, można powiedzieć, taki cylinder gliniany.
Tak, dokładnie. Właściwie w dużym bardzo uproszczeniu to jest to dokładnie taka sama forma jak ten cygielek, do którego wkładamy miedź, no to to jest po prostu nasze palenisko większe, zagłębione w ziemi.
Zajrzyj.
Tutaj
Kamienne się podgrzewa, żeby był mały skok temperaturowy. Do 300-500 stopni się wydmuchało.
wydmuchało totalnie.
Je podgrzewa, ale tak jak teraz lejemy do piachu, to nie ma takiej potrzeby. Ale kamienne trzeba, bo po prostu ten metal lepiej dojdzie, prawda? On wolniej wystygnie, więc jak są jakieś cienkie detale, druciki, szpileczki, to trzeba, a po drugie jest mniejszy szok temperaturowy dla kamienia i jest szansa, że ta forma dłużej wytrzyma. Mhm. Tutaj chyba za pierwszym razem pękło. Kiedyś, nie wiem, chyba rok temu to odlewałem tutaj. Taka siekierka od Siego.
Zbieracie naklejki w Biedronce?
Mam jedną, mogę ci dać. Na pluszaka? Pluszaka?